Politechnika Bydgoska jest liderem i członkiem konsorcjum Gardena. Konsorcjum nasze zajmuje się wprowadzeniem do uprawy innowacyjnej odmiany pod nazwą Gardena, która wykazuje wysoką odporność na najgroźniejszego patogena, na zarazę ziemniaka. W ramach konsorcjum są również rolnicy, zarówno ekologiczni, jak i konwencjonalni. Znajduje się również Kujawsko-Pomorski Ośrodek Doradztwa Rolniczego, odpowiedzialny za badania marketingowe i promocję projektu. Kolejnym konsorcjantem jest hodowla ziemniaka Zamarte, to jest twórca tej innowacyjnej odmiany. W konsorcjum mamy również Instytut Hodowli i Aklimatyzacji Roślin z oddziałem w Jadwisinie, który przeprowadza analizę plonowania ziemniaka Gardena w uprawie ekologicznej i konwencjonalnej. Zaraza ziemniaka bardzo często infekuje wszystkie plantacje, zarówno ekologiczne, jak i konwencjonalne. Przy porażeniu około 50% liści następuje całkowita utrata zdolności gromadzenia plonu. Zatem szukanie odporności dziedziczonej genetycznie w ramach prowadzonych prac hodowlanych jest bardzo istotne w przypadku tej rośliny. Odmiana Gardena wykazuje odporność na poziomie 7-8, gdzie inne odmiany w tej grupie wczesności, odmian średnio wczesnych, mają odporność zaledwie 2-4 w skali 9-stopniowej, więc jest to odmiana zupełnie wyjątkowa. Odmiana ta charakteryzuje się także bardzo dobrym smakiem, bardzo pożądanym zabarwieniem żółtym miąższu, pożądanym w tym rejonie, w jakim prowadzone są badania w Politechnice. Instytut Hodowli i Aklimatyzacji Roślin w Jadwisinie przeprowadza szereg kompleksowych badań w uprawie ekologicznej, jak również w uprawie konwencjonalnej, analizując wpływ różnych elementów technologii, na przykład nawadniania, ochrony przed patogenami, przed szkodnikami, jak również wielkości nawożenia azotowego na wielkość plonu uzyskanego bulw, plonu handlowego. Z kolei w Politechnice Bydgoskiej skupiamy się na badaniach jakościowych uzyskanego plonu pod kątem oceny ich wartości odżywczych i prozdrowotnych. Prowadzimy również w Politechnice badania fitopatologiczne związane z oceną porażenia roślin zarówno w aspekcie etapu produkcji polowej, jak również w tym etapie przechowalniczym. W ramach projektu staramy się opracować technologię uprawy zarówno na sadzeniaki, aby rolnik mógł uzyskać materiał sadzeniakowy i była szansa na propagowanie tej odmiany na rynku, ale również prowadzi badania dotyczące uprawy tego ziemniaka, tej odmiany na cele jadalne, przeznaczone dla konsumentów do bezpośredniego spożycia, jak również do przetwórstwa.
Znajdujemy się w pracowni Towaroznawstwa Rolno-Spożywczego Wydziału Rolnictwa i Biotechnologii. Jesteśmy wykonawcami projektu Gardena. Jeżeli chodzi o projekt Gardena i to, co jest w naszym zakresie badań, dotyczy to oceny jakościowej bulw ziemniaka odmiany Gardena oraz Denar. Natomiast ta ocena jakościowa dotyczy przede wszystkim określenia wartości odżywczej, tak zwanych składników prozdrowotnych, które znajdują się w tym materiale badawczym. Jeżeli chodzi o wartość odżywczą i to, co tutaj wykonujemy, jest to określenie składu przede wszystkim składników chemicznych, takich jak chociażby zawartość witaminy C, zawartość związków mineralnych. Także określamy zawartość barwników roślinnych, na przykład zawartość chlorofilu ogółem, karotenoidów ogółem. Jeżeli chodzi o zakres badań, które wykonujemy, są to badania, które prowadzimy zarówno bezpośrednio po zbiorze, czyli po tym zakresie tego uzyskanego bezpośrednio plonu z upraw polowych, ale także po długotrwałym przechowywaniu. I jeżeli chodzi o ten zakres badań, jest on wykonywany po takim przechowywaniu bulw ziemniaka. Oczywiście odbywa się to w określonych warunkach po 6 miesiącach. Akurat tutaj znajdujemy się, gdzie w terminie już po tym przechowywaniu bulw ziemniaka i właśnie tak jak tutaj widać, te analizy są wykonywane.
W ramach projektu szczególną uwagę zwrócono na zdrowotność roślin. Badania zdrowotności prowadzone były w warunkach polowych oraz w warunkach przechowywania bulw ziemniaka. W warunkach polowych prowadzono szereg doświadczeń, w których wykonywano obserwacje zdrowotności roślin. Szczególną uwagę zwrócono na występowanie zarazy ziemniaka powodowanej przez Phytophthora infestans. Niestety objawy chorobowe powodowane przez tego patogena są podobne do objawów powodowanych przez inne patogeny. Stąd też oprócz oceny zdrowotności roślin w warunkach polowych wykonywano również analizy w warunkach laboratoryjnych, zarówno w wykorzystaniu tutaj technik mikroskopowych, jak i też innych analiz prowadzących do oznaczenia sprawców patogenów, w tym również do izolacji grzybów na sztucznych podłożach. W ramach obserwacji polowych wykazano bardzo dużą odporność odmiany Gardena na zarazę ziemniaka i co bardzo ważne, tę odporność udowodniono w pierwszym roku badań, który był wyjątkowo sprzyjający dla rozwoju zarazy ziemniaka. Jeśli chodzi o zarazę ziemniaka, jest to bardzo ważna choroba powodująca znaczne straty w plonie, zarówno w okresie wegetacji, jak i też w okresie przechowywania. A to dlatego, że w okresie wegetacji może dojść do porażenia bulw i takie bulwy, one są bardziej podatne na porażenie przez patogeny rozwijające się w okresie przechowywania bulw. Jest to szczególnie istotne w przypadku bulw przechowywanych przez dłuższy okres czasu, a zwłaszcza sadzeniaków, które muszą być bardzo dobrej jakości, na których nie występują patogeny. Stąd też w ramach projektu opracowano specjalną technologię, która ma sprowadzić do tego, aby ograniczyć szkody wyrządzone przez patogeny, które mogą rozwijać się w tym okresie. Między innymi do tych celów wykorzystano produkty bezpieczne dla środowiska, między innymi wyciąg z pestek grejpfrutu, jak i też nadtlenek wodoru stabilizowany srebrem. Oczywiście te technologie też rokują, no tutaj nadzieję, że poprawią zdrowotność, ale jeszcze ostatecznie nie możemy powiedzieć tutaj tego, ponieważ te badania akurat są w toku. Oczywiście tutaj w tych badaniach Bierzemy pod uwagę również objawy powodowane przez zarazę ziemniaka, ale też obserwujemy występowanie innych chorób, które właśnie rozwijają się w przypadku bulw osłabionych przez Phytophthora infestans.
Nowo pozyskana odmiana Gardena jest odmianą, która charakteryzuje się wysokimi cechami odporności w kontekście ochrony upraw przeciwko Phytophthora infestans, czyli sprawcy zarazy ziemniaka. Jest to odmiana, która w sposób bardziej skuteczny jest w stanie opierać się infekcji powodowanej przez tego właśnie patogena, jest w stanie skutecznie go zwalczać, kiedy dojdzie już do infekcji, jak również jest w stanie uruchamiać bardziej złożone i szeroki wachlarz czy asortyment mechanizmów obronnych w momencie, kiedy patogen przebrnie czy przebije się do ustroju. W ramach projektu próbujemy określić, jakie mechanizmy odporności biorą czynny, aktywny udział w procesach, jakie zachodzą w roślinie w momencie, kiedy jest ona wystawiona na działanie patogenów. I już teraz wiemy, że odmiana ta charakteryzuje się znacznie bardziej zaawansowanymi mechanizmami w odpowiedzi na tego patogena. Jest w stanie lepiej się przed nim bronić, jak i dłużej się przeciwstawić jego działaniu. Zarówno w warunkach ścisłych, laboratoryjnych, jak i polowych, co dowiedliśmy w ramach projektu.